Cześć, z tej strony SucharekPol, jest ze mną Kira.
Hejka.
Hejka. I witam was w pierwszym odcinku naszej nowej serii Suchej Inżynierii, czyli serii z Minecrafta Feed the Beast.
Hejka.
Minecraft Feed the Beast to jest e, zmodyfikowany, zmodyfikowany Minecraft, w którym znajdują się mody takie jak Industrialcraft, Buildcraft, e, Computer Craft, Extra BiomesXL, czyli na przykład takie drzewa jak tam są, e, Twilight Forest, do którego portal mamy właśnie tam, e, Rei's Minimap, który mam wyłączony, bo mam H D wyłączonego, dobra jest. E, co tam jeszcze? Factorization. Hmm. No i w sumie z tych ważniejszych to to wszystko. E, no i chcę wam po prostu zaprezentować, jak będziemy grać, e, pokazać wam czasami, jak się coś robi. E, jeżeli byście chcieli pobawić się tym, tą, tą paczką modów, bo jest według nas bardzo, bardzo ciekawa. Dobra.
Bardzo, bardzo ciekawa, ale ja nie umiem się nią posługiwać, więc będziesz musiał mnie nauczyć.
Dobra, dobra. Mów jakby coś trochę głośniej, bo cię trochę ścina.
Dobra, spoko, nie ma sprawy. Teraz lepiej?
No, dobra, to może pokażesz nam, co my tu mamy.
E, co widzicie, przed sucharem znajduje się nasz domek, który jest zbudowany z paru rodzajów drewna, które są dostępne właśnie z modyfikacji e, Extra BiomesXL. E, za nami znajduje się pole e, uprawne, które za niedługo przekształci się w automatyczne pole. E, tam wam pokazywał portal do Twilight. E, dobra, dawaj do środka.
Czekaj, się dziwicie pewnie, czemu tak Kira lata. Ja też czemu tak latam i nic mi się nie dzieje, jak spadam. A to wina tego, wina czy powód, że mamy jetpack, żelazne pięty, czyli buty z przypadku i electric jetpack.
Żelazne pięty. <laughs>
Od razu można pokazać, jak to się kraftuje w taki sposób, że dwa buty po prostu zrobione tak, z obsydianu i żelaza łączy się. Dobra. Konstrukcja jetpacka jest trochę skomplikowana, więc może to kiedy indziej.
Pokażemy to najwyżej w, w, później, no.
Kolejny odcinek, dokładnie.
Dobra. E, tutaj widzicie takie drobne konstrukcje, które zawalają nam mieszkanie.
Pół mieszkania w sumie.
Pół mieszkania, niech ci będzie. E, co tam? Tu widzicie, o właśnie jedną z modyfikacji, między innymi Iron Chest i Silver Chest.
Nie, Iron Chest to jest po prostu jedna modyfikacja.
Ale z modyfikacji co to jest?
Aha, nie, powiedziałeś, że to jest modyfikacja Iron Chest, Silver Chest. No dobra, mniejsza. Ojej, ojej, ojej.
Widzicie, widzicie jak dużo miejsca potrafią pomieścić takie pojedyncze skrzynki. Niestety nie da się ich połączyć. E, największą skrzynką jest dia-, e, Boże, diamentowa i kryształowa, tak?
Tak.
Tylko że daj, y, diamentowa i kryształowa mają taką samą pojemność, tylko że jeśli diamentową obtoczysz skrzy-, y, szkłem, to będzie przeźroczysta po prostu. Niczym się tak naprawdę nie różnią.
No, czyli właśnie Crystal Chest to jest skrzynka diamentowa i po prostu wygląda tak ładnie, przezroczysto. Dobra, tutaj może jest kilka tych urządzeń, które tutaj się znajdują. Czyli tutaj mamy ekstraktor, który po prostu wyciska nam z drzewa gumowego, które jest dodane z, chyba z Industrial Craftem, wyciska nam gumę.
Tutaj mamy kompresor, który też y, po prostu kompresuje nam niektóre przedmioty. Y, tutaj są, y, tu jest generator, po prostu taki zwykły, normalny. Y, tutaj jest takie na potrzeby po prostu budowania teraz y, wszystkich pomieszczeń, zaraz pokażemy jakich.
<laughs>
Y, przerabianie kobla na, na po prostu na stone bricki y, przez y, przepalanie tego w piecu i automatyczny crafting w automatycznym crafting table. Y, dobra. O silnikach i o rurach to może w którymś odcinku, albo zrobię tam osobny poradnik. No dobra, to co by tu pokazać? Wchodzimy do naszego magazynu.
Taki dość nietypowy. Przyda nam się, gdyż wszystkie skrzynki podłączymy po prostu od spodu rurami i przez, yy, się, przez filtrację będą się składać do odpowiednich skrzynek.
Będziemy po prostu...
Nie będziemy musieli tego sami robić.
Dokładnie. No. Tutaj jest pomieszczenie na przepalarnię. Już takie widać, że kamienne, solidne. No.
No ho, ho, solidnie.
Jak ja w ogóle wczoraj kopałem, to mi wpadło kilka kostków, kilka tych pajon...
Dobra, nie chwal się, nie chwal się.
pająków. Mało nie zginąłem.
Pająków. Mało by się kto przejął.
Dobra, tu jest pomieszczenie na, na wszystkie urządzenia, maszyny i w ogóle. Dobra, tu nie ma co patrzeć.
Tutaj z tego co widzicie wygląda, jakby to było jakaś, jakiś nowy surowiec. I to są, jejku, jak to się nazywa, rusztowania.
Rusztowanie, czyli scaffoldy.
To lepiej można używać jak, jako drabinek, są bardziej korzystne i
To jest bardzo fajne, bo stawiając prawym i po prostu klikając lewym, trzymając scaffoldy, czyli rusztowania w ręce, to się samo buduje, potem można wchodzić, a niszcząc to od dołu wszystko znika. Znaczy no, niszczy się.
dokładnie. To co, zrobimy małe cięcie, ustawimy wszystko i zaczniemy pokazywać mniej więcej, jakie maszyny tutaj mamy.
Dobra. Tak właśnie. Zrobimy małe cięcie, przerobimy, zrobimy przepalarnię, yy, może to pomieszczenie z urządzeniami i wrócimy do Was. Dobra, to do zobaczenia.
Na razie.
Cześć, witam po krótkiej przerwie. Dla Was była krótka, dla nas prawie kilkugodzinna. I po prostu zobaczmy, jaki progres żeśmy uczynili. Na razie tutaj te skrzynki zostały, bo stwierdziliśmy, że na magazyn jeszcze przyjdzie czas. Udajmy się do przepalarni. Momento. Dobra.
Haha, stanę sobie na środku.
Tak. To Dobrze, to jest nasza przepalarnia.
Będę głównym widzem.
I jak ona działa. To jest widać dużo rur. Można by to zakryć, ale stwierdziliśmy, że jeżeli będzie pokazane, też będzie ok. Dobra. Tutaj do tych skrzyń. Ojej, przyciszę sobie tego Minecrafta.
Dokładnie to samo bym zrobił.
No, tutaj do tych skrzyń wkłada się przepalacz. Yy, cokolwiek, ja nie mam akurat przy sobie. No dobra, wrzućmy B D L C. Widać, że maszynka, bo tam są silniki pod spodem, zasysają z tego, tego, ze skrzynki yy, przepalacz, że tak powiem opał i wysyłają do wszystkich pieców. Losowo rozlokowują, więc w jednym może być więcej, w drugim mniej, właśnie jak widzicie. No, ale y, stąd idzie przepalacz, y, stąd idą wszystkie, wszystkie rzeczy do przepalania, więc jeżeli dam powiedzmy dwa kobla, on zaraz to wyssie i rozrzuci do pieców. Dobra, jeden kobel poszedł, a co z drugim?
No poszedł drugą stronę.
Dobra, dobra. Nie, po prostu chwilę go ścięło. I wszystkie rzeczy wychodzą tyłem pieca i idą do tej skrzyni, więc wszystko, co się przepali, idzie do tej skrzyni. Tam wszystko jest tyłem, rurami podłączone. Jeżeli by ktoś chciał, to po prostu piszcie, to pokażemy. A tutaj są po prostu wyłączniki od, od silników z tyłu pieca.
Do pieców.
Tam widać. Dobra. <laughs> Dobra, kolej tutaj z magazynu nic nie robiliśmy, więc teraz czas na część maszynową. No.
Dokładnie, ja się na tym nie znam, więc ja po prostu będę stał z Michałem, jak coś czasami komentował, bo nie znam się na tym wszystkim.
Dobra. Tutaj jest właśnie miejsce na przepalacz. No skrzynia na ten właśnie na materiał do przepalenia, a on jest potrzebny do generowania prądu w generatorze. Tutaj widzicie, że jest wypełniony na full. To są dwa generatory połączone kablem i one wchodzą do batboxów, czyli po prostu takich skrzyneczek, które magazynują energię. Energia to jest chyba skrót od battery box. I tak się go craftuje, zaraz wam pokażę. Batbox i go robimy w taki...
Wiesz co? Jak tak zaraz patrzę, to pomieszczenie będzie za małe.
Poczekaj chwilę. Dajemy trzy baterie, pięć różnych desek. Zauważyłem, że niektóre drewno czasem nie działa, na przykład to redwoodowe z tych wysokich choinek, no i po prostu tutaj kabel, no i otrzymujemy batbox i ustawiamy go w taki sposób, żeby nawet, zaraz tutaj wam pokażę, że z jednej strony, czyli od strony, którym go stawiamy, jeżeli będziemy stawiać blok, to w naszą stronę pojawi się taka kropka, to jest wyjście z batboxu.
Tak, tak, nie działa właśnie.
I jest jedno tylko wyjście, ma, blok ma siedem wejść i jedno wyjście. I właśnie to wyjście, ojej, kurka, no. I musicie po prostu wyjście skierować tak, żeby wychodziło do maszyn. No. I tutaj batbox może zmagazynować do czterdziestu tysięcy energii, więc na przykład jeżeli bym miał pusty plecak i mogę po prostu go spokojnie załadować i będę miał wystarczająco dużo energii.
Jeszcze ci zostanie.
Dokładnie. No, tutaj są silniki po prostu. Są trzy silniki w razie potrzeby. Jak dużo trzeba by wysyłać scaffoldów? Czy tak dużo zżarło?
No, już ten, prawie wszystko wzięło.
To po co to włączyłeś? Nie, nie włączaj, nie trzeba. No dobra. Tutaj jest taka część przepalająco, wypalająca. Na razie tego nie używałem. A tu jest macerator, który już widzieliście. Pokazywałem już tę maszynę?
Tak, pokazywałeś, pokazywałeś.
No to macerator, który po prostu przerabia rzeczy. Tutaj będzie pył, na przykład, nie wiem, żelazny, a tutaj się po prostu przepali w piecu, wyjdzie tędy i ten silnik wyssie go do tej skrzynki. Więc po prostu wkłada się rzeczy do maceratora, potem pewnie zrobię jeszcze jakoś tak ładnie, że wkładasz do skrzynki i wyjmujesz w drugiej skrzynce. Dobra. Tutaj były dwa generatory i teraz czas na komparację, już pokazywałem. Nie będę kombinował po prostu z rurami, będą stały. Sądzę, że będzie tak oszczędniej miejsce i więcej się zmieści w tym pomieszczeniu. Jak nie, to się po prostu je rozbuduje.
Dokładnie.
Yy, tutaj jest ekstraktor.
Czyli to, co mówiłem, do wyciskania gumy z drzew. Nie wiem, może do czegoś się jeszcze przydaje. A tu jest canning machine. Yy, wziąłeś te,
Nie wiem czemu, ale właśnie nie chce działać.
wziąłeś te puszki?
Ale bo on już nie było. A jak się robi puszki, to ci pójdę zrobić.
Aha. Dobra, to ja pokażę, jak się robi puszki. Dobra, to jest najbliższy crafting table. O. Ojej, myszka mi nie działa. Dobra. Yy, puszki robi się w taki sposób, układając jak, w jakby chcieli, chcieli zrobić minecarta, czyli wózek, tylko że z cyny. Musimy oszczędzać tą cynę, chłopie. Bo mam, mamy już mało.
Dokładnie, dokładnie.
Ale,
A jak nie, to się pójdzie do kopalni.
ale widziałem, że można ten, zrobić maszynkę do robienia cyny. No. I w taki sposób, że canning machine to jest maszynka do puszkowania. Czyli po prostu tutaj kładziemy y, puszkę z cyny i dowolne żarcie. Wszystko, co można zjeść, nawet oko pająka. I to się przerabia nam na y, ten, na filet, filet, żaden filet, na wypełnioną y, puszkę z żarciem.
Popraw sobie mikrofon.
Lepiej mnie słychać?
Tak.
Aha, bo ja mam po prostu pod sobą i może nie za dobrze mnie słychać. Dobra, i zobaczmy, czy da się to zjeść. Da, widać, da się to zjeść.
Puszkę odzyskałeś?
Y, nie.
Nie?
Nie, odzyskałem, dobra, mam.
A, to ja też.
Ale strasznie szybko się je.
No, fajnie.
No, fajnie.
Wypijesz jak puszkę Coca-Coli.
Na przykład z całego chlebka dostaje się aż trzy, więc yy, ten, widać, że zrobi się i będą z tego trzy puszki żarcia.
Aż trzy?
No tak, zobacz właśnie.
O kurde, o kurde.
No widzisz.
Ale to fajnie, fajnie.
W sumie to tyle z tego progresu, który uczyniliśmy. Do tego sobie założę. Hmm. No co by tu jeszcze? Myślę, że na dziś...
Chodź, polatamy mniej więcej, pokażemy, jak wygląda nasza okolica i skończymy odcinek.
No, zobaczymy po prostu ten, co, co nam się tutaj zrobiło.
No, muszę przyciąć tę y, trzcinę cukrową.
No właśnie, tutaj hodujemy sobie trzcinę cukrową. Na razie nam jest potrzebna do tego, do enchantment table, czyli do stołu do enchantowania.
Ty, w ogóle nie mówiłem ci, mój tato robi sakę.
Co ty gadasz?
No.
Tak nie wiedziałem. Dobra. Sądzę, że już tu będziemy mogli skończyć odcinek. Chodź na dach, bo tutaj może nas coś zaatakować.
Iha. Na dachu też nas może zaatakować.
Co to robi?
W ogóle, jeśli macie jakiś fajny pomysł na oświetlenie, to dajcie nam znać.
Aha, okej. <laughs>
No, nie ty, tylko widzowie.
Myślałem, że ja. Dobra.
Ty, ty to jesteś tam murzyn od czarnej roboty elektrycznej.
Spadaj.
Nie, zupka na mnie nie działa. <laughs>
Wyglądasz jak Chińczyk, powinna działać na ciebie zupka chińska.
Wiem, że wyglądam jak Chińczyk. Ja jestem od chińskiej roboty. Tam jest mole, moje pole, pole, pole ryżu.
Dobra. Dobra, myślę, że już czas skończyć odcinek. Jak widzicie, jeszcze, mam jeszcze waypointa, tam ropa.
Dobra.
Tam jest po prostu...
Pokaż im na X-ie, może złapię.
Ojej, moment. Nie, nie złapało. No, tam jest w każdym razie ten rozlewisko ropy, złoże ropy, które będzie można potem przerobić na benzynę i to się przyda do silników, ale to już myślę, że w przyszłości. Dobra, chodź się pożegnamy.
Dobra, to do zobaczenia.
No.
Komentujcie i wyczekujcie następnego odcinka naszej suchej inżynierii.
No, dzięki i na razie.
Na razie.